Hejka, więc w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z Minecrafta, tak. I witam Was bardzo z Narutem, Naz- Nezuko i Izukiem. To są moje żabki. Tak, bardzo fajne, fajne żabki. Ja nie umiem na tej perspektywie chodzić. <laughs> Jezu, jakie to jest trudne chodzicie na tej perspektywie. Wow. Czekaj, ja chodziłam po wodzie. Co jest? No zobaczcie, ty chodzę po wodzie. Omygy. Chodzę po wodzie. To na pewno dzięki temu, że zostawiłeś lajka i, i suba. Bardzo Ci dziękuję. <laughs> E, tak, i w dzisiejszym... Nie chcę emotikon. W dzisiejszym odcinku będzie odcinek z Minecrafta, jak już mówiłam. I nie shiftuję już. Um, I ten. Mam tutaj magmołazy i chciałam Was tylko oprowadzić, gdyż zaszły małe zmiany. Tak, i te zmiany są takie, że tutaj jak pójdziemy na, jak idziemy jakby do portalu z Netheru, to zaraz Wam zresztą pokażę. Trochę pobudowałam sobie. I ten, będą jeszcze takie dwie fortece. Tak, i tutaj wybudowałam taką kolejkę. Halo. No Jezu, dobra, pójdę już tym. Um, tak, i sobie tą kolejką jedziemy. Um, I dojdziemy do tego lodowca tam. A z tych lodowców mam dwa, dwie inne kolejki, um, które właśnie prowadzą do dwóch różnych miejsc. Tak. I zaraz Wam je pokażę. Um, nie wiem, czy je pokazywałam już, chyba nie. I ogólnie to um, tutaj jest... Nie, czemu pada śnieg? I tutaj są nasze bałwanki strażniki, które pilnują nam tej wyspy. Tak, to są, są Olafy. Zobaczcie, ile mamy fajnych Olafów. Nie chciałam się uderzyć. Mamy śnieżki dzięki Olafom. E, nie chciałam was uderzyć, sorry. I tutaj mam skrzyneczki jakieś i... A, no pozwólcie mi, że zmienię pogodę. Um, nie, nie, nie. Miało być bezchmurno.
Bezchmurno. Dobrze, i... Ech. Czy jest zachód słońca, czy wschód? Dobra, nie wiem. Chyba jest zachód słońca. A. Proszę. I tutaj właśnie ta kolejka prowadzi tutaj i tam, gdzie widzicie taki o, taki o taki pałąk wystający. To ten pałąk, y, to tam będzie zamek budowany i będzie jeszcze drugi zamek budowany tam, tylko muszę tam już przejść, żeby wam to pokazać. Ym, I nie wiem, chyba w ferie będzie następny odcinek y, z Minecrafta, z tej serii Minecraftowej. O Jezu. <laughs> O nie. Będzie następny odcinek w ferie, ponieważ um, właśnie PlayStation cztery, na którym gram w Minecrafta i jest ten y, świat, y, to ono jest, y, ono jest na, y, tutaj w Niemczech, a ja w Niemczech będę dopiero w ferie następnym razem, ym, ponieważ już na święta Bożego Narodzenia będę w Polsce i później dopiero w ferie tu przyjeżdżam, więc następny odcinek będzie ferie. Jeśli w ciągu tych kilku dni nie zrobię odcinka. Za niedługo wracam do po Polski znowu. Ech. No i tutaj będzie druga taka wyspa. To jest druga wyspa, co nie? Um. I sobie tutaj, żeby dojść do tego pałąka kolejnego, w którym też będzie budowana, w którym też będzie budowana ta zam-, taka forteca, zamek, baza. Będę to budować. Oczywiście na game modzie. <laughs> Bo to jest Minecraft, w którym mogę wszystko, mogę używać game moda, więc ten. I sobie musimy płynąć tam. Już widzicie tego pałąka. I tam się ogólnie dochodzi tymi drabinkami do tego pałąka. I idziemy do pałąka i tam będzie forteca. I na razie prezentuje się to tak i tutaj zaraz obok tych dwóch wysp mamy tam mesę, do której doszłam i to jest dość... Bo, sorry, że tak jakoś z tego, um, ale tu jest ten, ten biom grzybowy, co nie? I pod koniec biomu grzybowego jest, grzybowego jest mesa. Jeśli nie widzieliście jeszcze mojej serii z Ja plus Minecraft, to serdecznie Was zapraszam. Um, i, jeśli, i będziecie więcej rozumieli. <laughs> Ogólnie to jest seria z Minecrafta, którą nagrywam. I nie wiem, czemu dopiero teraz o tym mówię. No i to jest ta mesa z tego. I ta mesa jest turururu, aż tam, tam, tam daleko. No i ogólnie tyle z tego. Yy, więc widzimy się już, jak będę w domu. Dobrze, więc jestem już z powrotem w domku. Yy, Proszę nie patrzeć na tutaj koło pozycji. Ym, tak, i to tyle z tego odcinka, więc ym, pokazałam Wam w pierwszej części tego odcinka. Pokazałam Wam, co jest nowego i jeszcze się trochę w kopalni zmieniło. Y, więc chodzimy sobie do kopalni. Co nie? I tu jest ten baza. I tutaj jest taki o. I ja mogę tu obserwować całą kopalnię. I ogólnie to pokonałam te wszystkie slimy i to jest mój pokój mojego taty. No i tam dalej w kopalni się nic specjalnie zmieniło, bo nadal jest kopalnią. I doszliśmy jeszcze do cave'u. Tak. Jeszcze tylko Wam pokażę ten cave. Um, do którego... Sorry, jeździ jakieś auto. Do którego się dokopaliśmy tutaj i tutaj jest ten cave i ja tam już diaksy wydobyłam i wszystko i tam dalej, dalej, dalej jest ten cave, w którym już byliśmy na odcinku. Więc um, to tyle z nowych rzeczy. Jeszcze nie wiem zbytnio, w jaki sposób nagrywać Minecrafta i możecie mi podać jakieś pomysły, co bym mogła nagrywać w tym Minecrafcie. Także mogę nagrywać rzeczy w... Mogę też nagrywać rzeczy jakby z komputera w Polsce, ale tam będzie trochę gorsza jakość, bo będę to nagrywać z telefonu komputer i może się trochę świecić, a lepiej jak z telefonu la- <laughs> P S-a nagrywam. E, więc ym, to na tyle z tego odcinka. Pożegna Was jeszcze Nezuko, Naruto i Izuku. Pożegnają Was. A i jeszcze to się trochę powiększyło, nie wiem, czy mówiłam. No, powiększyło się. Więc y, Izuku, Naruto, Nezuko i Naruto, który jest po drugiej ścianie, stronie ściany, gdzieś tam. Bardzo Was serdecznie żegnają. Więc um, to tyle z tego odcinka, więc życzę miłego dnia i możecie w komentarzu napisać, co bym jeszcze mogła nagrywać z Minecrafta. Więc pa pa!